Uspokój się, Wojtuś. Siadaj na... Bo, czekaj. Witam. Witam, Wojtek się boi, bo będziemy dzisiaj oglądać straszny film. I wiem, to wygląda, jakbym ja miał ten kanał, w sumie to by było nawet lepiej. <laughs> Nie no, żartuję. Wojtek się boi, bo będziemy oglądać Nie wystrasz się challenge. I to taki straszny, bo są tylko jumpscary. No działaj. No powiększ! <laughs> Ale usiądź na tym krześle. Ja siadam na gamingowym, żeby nie było widać. Czekaj. Siadaj tu, bo będziesz mnie widział. Siadaj o tu, bo będziesz mnie widział. Już. Dziękuję. Jezu, może mnie O Jezu, Wiem, co to będzie!
Nie.
Spokojnie! Nie patrz, nie patrz, nie patrz. Ale straszne.
Nie.
Młody, nie, bo będziesz miał koszmary w nocy.
Nie.
Nie patrz, nie patrz, bo tu będzie ta mina tej Annabelle.
Nie.
No widzę, młody, nie patrz.
Nie.
Naprawdę.
Nie. Nie, ja mogę.
Nie, on dotknie, on dotknie, dobra. Ale się nie wystraszyłem. Wojtek, nie zatykaj, musisz być odważny. Wyłączyć? <laughs> Dobra, to Wojtek jest gdzie indziej. Tylko ja to będę oglądał, dobra? Na ten odcinek ja, bo Wojtek tak się boi. Wojtek już, cichutko. Spokojnie, przecież ty nie oglądasz. No i tu będzie ta morda Annabelle. No zagraj sobie w coś na telefonie. Jezus Maria. Dobra, Wojtek, to możesz, to możesz, to jest zwykła lalka śpiewająca. Ale za to niepokojące. Aha. Wiesz, o co tu chodzi? Wiesz, co tu pisało?
Co? Nie, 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 dawaj to, dawaj to, dawaj to.
Nie, spokojnie, zostaw po... O kurde.
Wielki.
Żeby was uspokoić. <laughs> Jakie słodkie.